Jak przestać bać się porażki i wykorzystać ją jako napęd do sukcesu? Wyobraź sobie dziecko, które uczy się właśnie chodzić. Upada nawet sto razy, ale przecież nie poddaje się i nie mówi w pewnym momencie do mamy, to chyba nie dla mnie. Po prostu wstaje i próbuje znowu. A potem dorastamy i nagle każde potknięcie boli jak porażka życia. Myślimy sobie, co ludzie powiedzą, że nie wypada, że ja już jestem na to za stary, za stara. No i zaczynamy unikać błędów, zamiast się na nich uczyć. A przecież porażka to nie jest koniec, to dopiero część naszej biznesowej czy życiowej drogi. W tym filmie pokażę Ci, skąd się bierze lęk przed porażką, jak zmienić sposób myślenia o błędach, no i wreszcie, jak porażkę przekuć w sukces i w życiu, i w biznesie. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od tematu, skąd się bierze lęk przed porażką. Myślę, że jest to bardzo częste. Ja sam doświadczałem tego w swoim życiu wielokrotnie i wiem, że ludzie zbyt czarne mają wizję w stosunku do tego, co ma się wydarzyć w przyszłości. Krótko mówiąc, wielu z nas uprawia tak zwany fatalizm. Jeśli mamy spotkanie z szefem jutro, raczej szybciej nam do głowy przyjdą scenariusze o tym, że szef chce nas okrzyczeć lub zwolnić, niż że chce nas pochwalić albo po prostu oddać książkę, którą pożyczył od nas miesiąc temu. Jeśli mamy przed sobą jakieś ważne wystąpienie publiczne w przyszły weekend, to często ludzie myślą sobie o stresie, o tym, że będą spoceni, o tym, że zapomną żartu albo nie powiedzą płynnej puenty, zamiast o tym, że dostaną oklaski, może na stojąco i że pojawi się kolejka klientów i słuchaczy, którzy powiedzą, to był świetny wykład. Tak skonstruowane są nasze mózgi. Jeden z moich ulubionych autorów i psychologów, profesor Daniel Kahneman, mówi o tym, że mózg człowieka jest bardziej nakierowany na to, co negatywne, niż na to, co pozytywne. Pewnie pomagało nam to przetrwać, no bo faktycznie bodziec pod tytułem coś tam się rusza w krzakach i zagraża to nam, bo może to jakiś zwierz, który nas pożre, jest pewnie bardziej interesujące niż to, że pięknie dzisiaj świeci nam słoneczko. Dzięki temu może przetrwaliśmy. Ale czy my dzisiaj nie przesadzamy? No wszak w krzakach coraz rzadziej czają się potwory, a zazwyczaj te rzeczy, którymi się stresujemy, to po prostu kontakt z drugim człowiekiem i raczej to są dobrzy ludzie, których warto do swojego życia zaprosić i otworzyć przed nimi serce. Więc pewnie pierwsza sprawa, którą tu chcę, żebyśmy sobie poruszyli, to to, że porażka faktycznie może powodować w nas strach przed tym, co będzie, ale z drugiej strony ci, którzy nie ryzykują, nie piją szampana, więc pomimo lęku warto robić swoje, warto walczyć o swoje marzenia.
Teraz porozmawiajmy o tym, dlaczego porażka jest nie tylko normalna, ale wręcz niekiedy w naszym życiu jest potrzebna. Mamy takie badania od Martina Seligmana, które pokazują, że osoby żyjące w strachu przed błędem częściej wycofują się z wyzwań i wchodzą w stan wyuczonej bezradności niż takie osoby, które no, mają świadomość, że może się uda, może się nie uda, może wyjdzie, może nie wyjdzie, ale mimo wszystko działają. W pewnym sensie w sporcie zawodowym, w którym ja na co dzień pracuję, my potrzebujemy porażek, dlatego że porażki są dla nas feedbackiem, co możemy zrobić jeszcze lepiej. Staramy się w ogóle zresztą tego słowa unikać w naszych dyskusjach w lingwistyce kadry narodowej, czy kiedy pracujemy z, z klientem, z zawodnikiem jeden na jeden. Nie używamy słowa porażka, często używamy słowa lekcja. Ja wiem, że to może być trochę oklepane, już pewnie słyszeliście taką poradę, zamień porażkę na lekcję i być może byliście trochę sceptyczni, no ale jak się przyjrzycie temu przeramowaniu, to ono faktycznie ma sens. Pewnie wszyscy wynalazcy, przez Edisona, po Teslę i po drodze jeszcze pewnie parę tysięcy innych ludzi, nie wymyślali od razu czegoś wybitnego, co dzisiaj wszyscy stosujemy, z wtorku na środę przy pierwszej próbie. Oni podlegali wszelkiego rodzaju porażkom, ale być może potrafili przeramować w głowie, że odhaczają rozwiązania, które nie są idealne, żeby finalnie znaleźć takie, które po prostu działa. Więc jeśli zrobisz taką pracę mentalną, porażka nie będzie już tak cię straszyła, może będzie dla ciebie lekcją i może będzie dla ciebie informacją zwrotną, co można zrobić lepiej, inaczej, albo po prostu czego jeszcze się w życiu nauczyć, żeby nasze życie biznesowe było dużo łatwiejsze. No więc na koniec, jak przekuć porażkę w rozwój i spróbujmy wziąć sobie tutaj trzy konkretne narzędzia na warsztat. Pierwsza sprawa to będzie rekonstrukcja porażki. Czyli nie pytaj siebie samej w głowie, czemu mi nie wyszło, tylko może spróbuj zapytać tak, co mogę zrobić inaczej następnym razem? To, jaki mamy dialog wewnętrzny, bardzo mocno wpływa na nasz nastrój i bardzo mocno wpływa na to, czy podejmiecie się działania, nawet jeśli się boicie, że to działanie nie wyjdzie idealnie z waszymi oczekiwaniami. Drugie narzędzie to dziennik błędów. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, bo pewnie w większości filmów słyszeliście o dzienniku wdzięczności albo dzienniku sukcesów. Tu mówimy o dzienniku błędów. Okazuje się, że wiele startupowców i wiele techno przedsiębiorców z Kalifornii, z Doliny Krzemowej robi sobie dzienniczek błędów, żeby zapisywać nie tylko to, co wydarzyło się w spak ich wizji czy strategii, ale też jakie wyciągnęli z tego wnioski. I przynajmniej jeden z nich, którego niedawno czytałem, powiedział, że to jest zeszyt, z którego on tak naprawdę najwięcej inspiracji zaczerpnął do budowania i skalowania swojego biznesu. Nie tam, gdzie wypisuje, co mi wyszło, tylko właśnie tam, gdzie było jakieś potknięcie, ale też sensowny wniosek, jakiś racjonalny opis sytuacji albo jakaś perspektywa, co można by było w przyszłości zrobić inaczej.
To było dla niego najcenniejsze, żeby swoją firmę rozwijać. Więc może jako drugi pomysł załóż dziennik błędów i oczywiście bądź dla siebie hojna, bądź dla siebie wyrozumiały, ale warto zapisać, co się wydarzyło i co możemy zrobić w przyszłości, żeby taka sytuacja już się nigdy nie powtórzyła. I trzecie narzędzie, nazywamy je ekspozycja na działanie, czyli po prostu regularnie podejmujesz się małych wyzwań, nawet jeśli są trochę niewygodne, żeby przyzwyczajać swój mózg i żeby mieć taki nawyk, że działasz pomimo przeszkód. Jest taki cytat, który bardzo lubię. Kiedy idziesz na szczyt, nie narzekaj, że jest pod górkę. Więc być może osoby, które dokonują tak zwanego hartowania organizmu, wyjdą sobie pod zimny prysznic albo po saunie wskoczą do jeziora lub w śnieg, to są właśnie osoby, które przyzwyczajają swój układ nerwowy do tego, że w przyszłości to ciało będzie bardziej wytrzymałe. I podobnie możemy zrobić w psychologii. Na tym zresztą ym, polega w dużej mierze tak zwana terapia behawioralna, czyli zgłasza się ktoś, kto boi się pająka, a terapeuta na początku pokazuje fotografię pająka, na kolejnej sesji może ma pająka w akwarium i trzeba go tam pomiziać przez szybkę, a na już tam ostatniej sesji wrzuca za podkoszulek. Chodzi o to, żeby po prostu odkotwiczyć stres związany z tym pająkiem krok po kroku, wystawiając się na coraz większą niewygodę, ewentualnie kończąc taką terapię tym, że już te pająki nas nie straszą. Oczywiście z pająkami w swoich firmach nie próbujcie, ale ekspozycja na działania, które regularnie wyprowadzają Was z komfortu, to zapewne dobry pomysł. Dziękuję Ci za uwagę na tym nagraniu. Mam nadzieję, że subskrybujesz mój kanał. No i proszę Cię o to, żeby nie bać się porażki. Boisz się, co o sobie pomyślisz, jeśli Ci nie wyjdzie? To jest naturalna sprawa. Ale prawda jest taka, porażki nie definiują Ciebie. Definiuje Cię to, co Ty z tymi porażkami zrobisz. Wielu ludzi nigdy nie rusza z miejsca, bo chcą najpierw być gotowi. A gotowość przychodzi dopiero w trakcie działania, więc ruszaj z tym, co masz, tam gdzie jesteś tu i teraz. Z błędami, z potknięciami, ale też z wnioskami, które budują Twój rozwój osobisty. Ja, Kuba Bączek, mocno trzymam za Ciebie kciuki.